Dzień dobry, Klaudia Gabert-Jaworska, zapraszam na Fakty OSK. Stan zagrożenia epidemicznego przedłużony. Od 31 marca do 30 kwietnia obowiązuje rozporządzenie przedłużające stan zagrożenia epidemicznego w kraju. Rząd dokonuje przeglądu tzw. ustawy covidowej.
Stan zagrożenia epidemicznego zastąpił 16 maja 2022 roku stan epidemii. Opublikowane 29 marca w Dzienniku Ustaw rozporządzenie Prezesa Rady Ministrów wydłuża okres obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego do końca kwietnia. Samorządy wskazywały, że obowiązującej ustawie towarzyszą liczne trudności, ponieważ tzw. Specustawa covidowa zmienia treść przynajmniej kilkudziesięciu innych ustaw.
Marku, zapomnieliśmy trochę już o COVID-zie.
No już dawno. Myślę, że przestaliśmy się nim w ogóle przejmować, ale od czasu do czasu gdzieś tam słyszymy, że jednak się on pojawia, że jakieś zakażenia występują, ale nie ma już tej paniki takiej, nie ma tych emocji, które towarzyszyły, nie ma tych przerażających statystyk podających, że w dniu dzisiejszym zmarło 400 osób, 500 osób i tak dalej.
Jasne.
No to wszystko powoduje, że trochę odpoczęliśmy. Zapomnieliśmy o maseczkach, o rękawiczkach, funkcjonujemy normalnie, ale przepisy pozostały.
No właśnie, przepisy pozostają i czy to ma jakieś znaczenie dla przedsiębiorców w tej chwili jeszcze?
Niektórzy z nich korzystają, bo chociażby rozpatrując kwestię transportu, w dalszym ciągu funkcjonuje specustawa, która mówi, że uprawnienia są przedłużane z urzędu, jeżeli zakończyły się w okresie pandemii, a ona jeszcze nie została ogłoszona.
Mhm.
W dalszym ciągu funkcjonuje przepis, który mówi o tym, że kierowcy nie muszą przedłużać swoich uprawnień do zakończenia pandemii i jeszcze 60 dni po. Czyli jeszcze 2 miesiące będą mieli na wykonanie jakichkolwiek badań lekarskich, przedłużenia uprawnień i tak dalej. Ale według mnie jest to przepis kompletnie martwy i nieżyciowy.
Mhm.
Dlatego, że gdyby doszło do wypadku, to każda firma ubezpieczeniowa będzie jednak egzekwowała. Kierowca nie był dopuszczony, nie miał badań, nie wiadomo, czy był zdrowy, nie wiadomo, czy mógł usiąść za tą kierownicą i tak dalej. Więc to wszystko mi się gdzieś tam gryzie. Dla mnie dzisiejsza sytuacja wygląda tak, że powinno się zakończyć ten okres zagrożenia pandemicznego.
Według Marka Rupentala okres zagrożenia epidemicznego powinien zostać zakończony. Warto również pamiętać o tym, co mówią jednak wirusolodzy, że ten czas, w którym jesteśmy w tej chwili, to po prostu przerwa pomiędzy epidemiami.